Święta Wielkiej Nocy już tuż, tuż. Organizatorzy siódmego Kaczawskiego Jarmarku Wielkanocnego zapraszają Państwa serdecznie trzynastego kwietnia w Niedzielę Palmową na siódmy Kaczawski Jarmark Wielkanocny. Jarmark będzie odbywał się od godziny jedenastej do siedemnastej na terenie rekreacyjnym przy Gminnym Ośrodku Kultury i Świetlicy Wiejskiej w Paszowicach. Wśród atrakcji znajdą się między innymi wystawa i sprzedaż wyrobów rękodzielniczych, prezentacja potraw i ciast świątecznych, pokazy ozdabiania pisanek, dekoracji świątecznych, kiermasz sadzonek, krzewów ozdobnych, drzew owocowych, winorośli, kwiatów, drobiu i zwierząt hodowlanych. Zaplanowana jest msza święta w kościele pod wezwaniem Trójcy Świętej w Paszowicach. dwunasta trzydzieści to oficjalne otwarcie siódmego Kaczawskiego Jarmarku Wielkanocnego. Od trzynastej do szesnastej występy zespołów ludowych, między innymi chóru Albertówka oraz z partnerskiego Rapotina w Czechach, a o godzinie szesnastej zaplanowane jest ogłoszenie wyników konkursów na stół wielkanocny, na baby i inne ciasta wielkanocne oraz palmę wielkanocną. Więcej informacji na temat tego jarmarku znajdą Państwo na stronie w w w kropka paszowice kropka p l oraz w w w kropka gok kropka paszowice kropka p l. W imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy. Przypominamy, Paszowice trzynastego kwietnia w Niedzielę Palmową.